Siemanko, siemanko, z tej strony Shejk, witam Cię w naszej oazie, a dziś zaprezentuję Wam naszego wilkołaczka, który jest tutaj ze mną i wylatuje tutaj z Wiedźmina trzy. Zostaw subeczka, lajka, niech ta oaza się rozwija, niebawem kolejne projekty, a teraz zapraszam do oglądania. Jesteśmy już po prezentacji, jak widzicie jest sztosik, ale oczywiście czekam też na Waszą opinię. Napisz w komentarzu, jak wyszedł, czy Ci się podoba, czy nie. Niebawem trafi do konkursu i też tutaj poprawię Diego, naszego Diego, który będzie już w styczniu. E, mam nadzieję, że go zdążę. Troszkę tutaj jest kilka spraw do załatwienia, ale nie martwimy się, lecimy dalej. E, I co? E, też myślę zrobić filmik, e, żebyście mogli wybrać. Będziemy losować tutaj figurki. Czy powracamy tymi filmikami tutaj? Czy chcecie coś takiego właśnie wybierać? Wybierać jakieś e, potwory, postacie z gier, żebym ja to wykonywał, a później szło to w konkurs? Jak myślicie, czy to dobry pomysł, czy po prostu robić tak jak na razie robię e, sam od siebie i to wrzucam. Dobra, to czekam na Was. Dzięki, że jesteście, trzymajcie się, na razie.